Ahoj, ahoj, dzisiaj książka do doświadczania i przeżywania. Jak możemy wyczytać na czwartej stronie okładki. Chcecie wiedzieć, co życie trzyma dla nas w zanadrzu, jakie niespodzianki i tajemnice chowa przed nami? Znajdziecie je w tej książce. Mnóstwo małych i wielkich rzeczy, których uczymy się z każdym dniem. To pięknie ilustrowana opowieść, jest bestsellerem w niektórych państwach, na przykład w Niemczech i Wielkiej Brytanii. Dzieci dają ją w prezencie rodzicom i dziadkom, a dziadkowie swoim dzieciom i wnukom. Książka nie tylko do czytania, ale do przeżywania i doświadczania, jakim jest życie. Czasami tatusiowie, wujkowie, dziadkowie, starsi bracia, opiekunowie <laughs> wyposażają młodszych w takie pewne umiejętności, w wiedzę, w takie przesłania. Chcą przekazać pewne rzeczy, których nauczyli się być może od swoich starszych, albo wiedzeni jakimś doświadczeniem, swoim doświadczeniem życiowym też chcą przekazać pewne mądrości. 100 rzeczy, których nauczysz się w życiu, to dla mnie taka książka otwierająca właśnie rozmowę na temat tego, co ważne, co dzieje się w życiu. Wszystko zaczyna się od tego, że pod hasłem 0 znajduje się uśmiechasz się po raz pierwszy w życiu, inni odpowiadają ci uśmiechem. Potem chwytasz wszystko, co masz w zasięgu ręki, a kiedy coś puszczasz, spada na podłogę, to siła grawitacji. Uczysz się, że mama zawsze wraca, to zaufanie, ale przychodzi też taki czas, że przeważnie, aha, bo tak trzeba raczej czytać jako jedną całość, ale są takie momenty, akapity, że można czytać jakby od nowego zdania. Masz coraz więcej odwagi. Jest też tutaj taka ładna sentencja. Tak wiele rzeczy umiesz już robić lepiej od twoich rodziców. Przychodzi taki czas, czy żałujesz, że nie zrobiłaś czegoś w życiu inaczej. Przychodzi taki czas, że być może zachoruje ci bliska osoba. Przychodzi taki czas, że czy nauczyłaś się czegokolwiek od życia, czy nauczyłeś się? Nauczyłaś, to chyba chodzi o osobę. I jest 99 tych różnych zapytań, a tu jest 100 rzeczy, których nauczysz się w życiu. I jedna kartka pozostaje pusta, pozostaje wolna. Wydaje mi się, że jako taki symbol tego, że to my zapełniamy swoim doświadczeniem kolejne karty tej książki.
I co? Pomysł na książkę pojawił się, gdy patrzyłam na moją nowonarodzoną siostrzenicę, która opatulona niczym mumia leżała w łóżeczku i przyglądała się światu. Pomyślałam, przed tobą wyjątkowa podróż. Pisze tutaj w słowie do książki Heike Faller, czyli autorka tejże książki. Valerio Vidali to włoski ilustrator mieszkający w Berlinie, a Iwona Mączka przekłada z języków niderlandzkiego, niemieckiego i angielskiego, pisze recenzję, a przede wszystkim czyta. No właśnie, i my też czytajmy takie książki, które nie od deski do deski się przegląda, tylko być może tak wyrywkowo, urywkowo, a być może jako właśnie pewna opowieść, która się będzie toczyć, tak jak życie. Będziemy przewracać te kolejne karty książki, ale właśnie by zatrzymywać się w tych miejscach, gdzie nas coś zainteresuje. I to taka książka nie tylko do czytania z maluszkami, ale już też do czytania z takimi staruszkami, które chodzą na przykład do trzeciej, czwartej, szóstej, siódmej, ósmej klasy. Tak, bo przecież takim naszym dzieciom też dobrze czasami coś przeczytać, albo usiąść na rozmowie, albo przypatrzeć się, przysłuchać się temu, co oni mówią. Czasami tak jakoś może trudno znaleźć taki pretekst do jakiejś rozmowy, a książka jest takim świetnym pretekstem. W ogóle gdybyśmy mieli tak w zwyczaju w naszych rodzinach to, że właśnie tak podpytujemy się nawzajem, a co czytasz? Bo ja czytam to, a może ty mi coś polecisz? Żebyśmy w ogóle dawali dużo przestrzeni w naszych domach na takie rozmowy o czytaniu, czym dla mnie jest czytanie, czym dla mnie są książki, o takim polecaniu sobie, o takim opowiadaniu o swoich zachwytach, nudach, zadziwieniach, ale też i zaniepokojeniach albo takich zawiedzionych nadziejach pokładanych w przeczytanej książce. No to wtedy w naturalny sposób dzieci, które żyją razem z nami, będą wiedziały, że te książki po prostu są w naszym domu, nie od święta, nie jako zadanie wyznaczone przez szkołę, tylko po prostu one są w naszym życiu. Także tak sobie myślę, że takie rozmowy to chyba na porządku dziennym powinny być, a niektóre książki no po prostu aż się proszą do tego, żeby je otworzyć i zacząć na ich kanwie rozmawiać. Dobrze, a więc znowu zaczynasz się wygłupiać. O, takich wygłupów też bardzo nam potrzeba. Ahoj, ahoj, do zobaczenia.